Mamy tutaj do obliczenia iloczyn dwóch liczb x i y tej postaci, więc zaczynamy. Wpisujemy tak, dwa odjąć pierwiastek kwadratowy z pięć razy dwa dodać pierwiastek kwadratowy z pięć. I tutaj w mnożeniu tych nawiasów warto zauważyć wzór skróconego mnożenia, wzór tej postaci. Moglibyśmy oczywiście wymnożyć nawias przez nawias, ale wzór skróconego mnożenia jest szybszy. Zauważ, że tej dwójce, albo może w drugą stronę literce A odpowiada dwójka, natomiast literce B odpowiada pierwiastek z pięciu. Więc jeżeli podstawię pod ten wzór w miejsce literki A dwójkę, podniosę ją do kwadratu, to otrzymam cztery. Jeżeli w miejsce literki B wstawię pierwiastek z pięciu, podniosę do kwadratu, to otrzymam pięć. Natomiast cztery odjąć pięć to jest minus jeden. Taka jest wartość iloczynu liczby x i y.